Siemaneczko, witam was w nowym odcineczku, trochę po przerwie, no i witam nas Belle e, za sto dwadzieścia dziewięć gemów. No, czy ja wiem? No nie. O kurde. Jezu, czemu te moje puchary muszą zawsze tak cierpieć? No dobra, trudno się mówi. Ech, dobra, no to... No to co? E, myślę, że... Co jest? Co to? Ale jaki to jest Star Drop? Zwykły? Chyba tak. No nie będę potem dokupywał, no bez przesady, no halo. Nie, nie ma mowy. Mm, co nowego? E, kupiłbym, ale nie. A, w sumie to nie mam gemów. Co jeszcze? Co jeszcze? Okej. Nic. E, no to w sumie... Kurde, no to w sumie można zacząć. E, jaka jest fajna mapa? Myślę, że pojedynki to spoczko rzecz. E, no to bierzemy pojedynki. Weźmiemy sobie pierwszego zadymiarza Meg, drugiego Brock, yy, czy może kogoś innego? Dobra, może być to. Oj, przepraszam, ziewnęło mi się, dobra. E, no i jak zwykle na samym początku e, zapraszam was do e, lajka tego filmu i oczywiście subskrypcji, bo to mi bardzo pomaga. E, no i wiem przy okazji, że wam się to podoba. E, no i będę robił dla was więcej różnych lepszych rzeczy, także no same plusy takie z tego wychodzą. Także no, wiadomo, warto. Mm. No i bomba, teraz jak już wszystko mamy i załatwione formalności, to możemy atakować w końcu się jakoś, jakkolwiek skupić, bo on nas zabije. Gdyby... Kurde, no właśnie to jest problem. On stawia... No i dupa. No a teraz mam szansę, słuchajcie. Gram teraz Brokiem, to na bank mam większe szanse. Yy, wiem, wiem, głupie to było, ale dobra. Yy, dobra, no to skoro tam bijesz, to ja będę bił tu. No i elo. Bardzo proste, najgłupszy jego ruch, jaki mógł zrobić. No dobra, teraz tego Colta też. Yy, chociaż nie. Chociaż...
No nie. O, panie Kolcie, tak nie wolno się bawić. Dobra, raz trafiłem i drugi. Yeah! Jest super, dobra, trafiłem. Mm, teraz Lola, myślę, że na początek ult. Yy, I tyle chyba nawet wystarczy, wiecie? I pyk, nietrafienie, i pyk, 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 i spam. No i bomba. Tak to się robi. No, to było najprostsze chyba wygrane. Nie, na pewno nie, miałem prostsze. Ale no, było łatwiutko. Także, no. Mm, dobra. Zobaczymy, jakich mam przeciwników dalej. Yy, bo no nie powiem, ciekawi mnie to dość. Yy, kogo tutaj będę miał. Yy, no to... O nie. Ten śmieć. Ale na szczęście ten śmieć się mało bije, także... Mm, no oj, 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 ale mu się to, dobra. Jednak cztery razy mnie uderzy i może być już po mnie, także... Dwa... Nie no, więcej niż cztery razy. Kurde. tysiąc pięćset bije. Au, on ma ulta. To mi się nie podoba. Ej, jaki to ma działać w takim bądź razie? Dobra, on jest mocny jednak. Pomyliłem się, ale no jest mocarz. Ja cię kręcę! Jak? On zostaje ten taki mocny przez całą rozgrywkę. I ma ulta jeszcze na dodatek. Halo. Ej, nie podoba mi się to. O, w ogóle bus tam, yy, na górze ekranu. Na środku gór, górnym ekranu. Tam gra Poco, Stu i Bus. Ale fajnie, nigdy nie widziałem. Au, au. Może mi się uda. Nie, nie uda mi się. Ale śmieć. I śmieciowe stardropy. Bomba. Nie no kurde. Ej, da się jeszcze go wziąć? Chociaż nie mam ochoty. Kurde, on znika za niedługo. Jest mityczny. Słuchajcie, czy ja wiem? Jak na razie nie chcę, nie chcę go mieć. Ale no, na razie nie. Mamy jeszcze dwadzieścia trzy godziny i jedną minutę. Także yy, do tego czasu m, ludzie muszą mi udowodnić, że yy, on jest mocny i że warto go wziąć. No bo w takim wypadku po prostu go wezmę, nie?
I może będę miał lepsze wygrane. Dobra. Jezu, ale mi się ziewa, Boże święty. Ej, on mnie zaraz zabije. To było najgłupsze, co mogłem zrobić, no dobra. Nie! Cholero! Aha. Kurde, no coś za słabo mi idzie. Wcześniej szło tak fajnie, a teraz tak kiepsko. To co się tu dzieje w końcu, co? Nawet trafić go nie mogę. Nie no, serio. Oj nie, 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 nie. Jo! Aha. Dobra, ale Brawl miał takiego laga, że to szok. Kolejny śmieć. Dobra, muszę sobie yy, ulta uzbierać. To jest najważniejsze. Bo dzięki niemu mogę się fajnie schować. Dobra, lecę. Pyk, pyk, pyk. Cholera, nie to miałem na myśli! Kurde! Nie to! No i teraz zdechnę przez to! O, jednak nie. Ale zaraz w sumie zdechnę także, no. No właśnie. Jezu! No nie! No jak to tak? Ech. Kurde. Jest Sandy tutaj i tak dalej. Tak. Ech. O Boże. Nie, wiecie co? Chyba rzeczywiście... No nie, no znowu on! Jezu, nie. Słuchajcie, chyba rzeczywiście zaraz go wezmę i zacznę nim grać, bo... Jezu Chryste, Blob! Zaraz wam powiem ciekawostkę o Blobie. Yy, to jest ten brzydki szajs. Yy, no, ale zaraz rzeczywiście się zdenerwuję i wezmę i zmienię sobie zamiast Willow na yy, tego kraba. Bo no, jak widzę, no to on rzeczywiście jest mocny. No, także on się przyda. A ciekawostka o blobie. Blob to jest y, takie morskie stworzenie, które żyje na dnie y, morz, morza, nie? Gdzieś na głębokości tysiąc coś albo dwa tysiące pod poziomem morza, się w wodzie, nie? Y, I jak wyciąga się takie y, zwierzę, tą rybę spod takiego dużego ciśnienia, no to y, spadek tego ciśnienia oddziaływuje na tkanki y, skóry, tak jakby, tak to nazwę, łusek i albo, no, no wiecie, o co chodzi, na powiedzmy tą twarz. Y, no to właśnie przez to y, ta y, ryba wygląda tak obrzydliwie dla niektórych, no bo jest spadek ciśnienia i y, w nawiasie twarz y, zaczyna być taka obwisła, także no fajnie, że y, wiem, bo wy wiecie, aha, no. Ale nie kurde, nie wiedziałem, że taka, em, taki spray jest w grze. No to ciekawe. Kurde, nie zabiłem. Yy, o to to. Kurde, ja naprawdę nie wiem, czy brać tego kraba. No ciekawi mnie to, nie? O, wygrana, fajnie. Nie wiem, nie wiem. Bo jak teraz patrzę na tą grę i na grę tego kraba, to tak szczerze... Tak szczerze to... No to chyba nie, bo to jakaś fleja nim grała chyba, wiecie? Yy, o, emotka do Franka, fajnie. I osiem pucharków. Dobra, mm, wiem, że dzisiaj dużo nie mogłem nagrać, dlatego was za to przepraszam, innym razem będą y, dłuższe albo krótsze, ale więcej filmów. Także mam nadzieję, że wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, żeby być po więcej na przykład takich filmów jak ten. No i oczywiście, żebym wiedział, że wam się podobają. No i żebym wiedział, żeby robić dla was tego więcej. Także mam nadzieję, że widzimy się następnym razem. Cześć!